Słuchajcie, ręce opadają, normalnie ręce opadają, powiem Wam. Pojechałam odebrać swoje zamówienie, umówiona byłam z panią, że mi wyniesie chleb bezglutenowy i wszystkie produkty, które zamówiłam na wiele dni, żeby być zabezpieczoną, żeby nie wychodzić z domu. Słuchajcie, w galeriach tłumy rodziców z dziećmi. To jest po prostu nie do wiary. Nie było ich do południa, owszem, pilnowali kwarantanny, ale jak powiedziała pani, jak tylko wybiła godzina 15, tłumy w galeriach rodziców z dziećmi na zakupach, bo uznali, że kwarantanna obowiązuje tylko w godzinach lekcyjnych, czyli do godziny tam 13, 14, a teraz wszyscy uderzyli na galerie handlowe, kupować ubrania, spodnie, bluzki, jeść w restauracjach, kosmetyki. No po prostu, słuchajcie, ręce po prostu opadają. Władza wprowadza po prostu kwarantannę, prosi, żeby zostać w domu, żeby tylko jedna osoba wychodziła na zewnątrz, jeżeli potrzebuje coś przynieść po prostu dla członków rodziny, no bo czasami potrzeba czy chleba, czy coś takiego. Wszyscy po prostu jakoś zachowują powagę w sklepach, nawet panie ekspedientki są tym przerażone, po czym tysiące rodziców na zakupy z dziećmi do galerii, bo kwarantanna jest w godzinach lekcji. No po prostu, słuchajcie, no to jest jakiś dramat. No to jest właśnie to, co za chwilę u nas będzie dokładnie za chwilę to samo, co było we Włoszech. Po prostu no nic dodać, nic ująć. Ja to się produkuję, proszę nauczycieli o udostępnianie, słuchajcie, informacji o tym, że nie wolno wychodzić z domu. Nieważne jaka to jest godzina, ludzie, <laughs> litości. Kwarantanna jest w godzinach lekcji. Czy wy sobie to wyobrażacie? W godzinach lekcji po południu rodzice biorą dzieci i maleńkie, duże, średnie, wszystkie dzieci są w galerii na zakupach. Po prostu robią zakupy, na które nie mieli czasu do tej pory. Mamy z wózkami, karmiące piersią, po prostu to nie ma znaczenia. No przecież słuchajcie, ludzie, to jest, to ja nie wiem w ogóle jak to nazwać, to jest po prostu szczyt nie wiem czego, no po prostu nie wiem czego. To już nie chodzi o wasze, ludzie, zdrowie, tylko waszych dzieci, waszych, nie wiem, rodziców, dziadków. No, czy wy chcecie, żebyśmy się wszyscy normalnie pozarażali, poumierali po prostu? Do kogo później będą pretensje, że rząd czegoś nie zrobił? Dostaliście możliwość, zostają dzieci w domach, żeby nie rozprzestrzeniać tego wirusa. Po 15 wszyscy stwierdzili, patrzcie się, normalnie tutaj jedzie rodzina normalnie obok, po prostu samochodem, wraca z galerii, dziecko w nosidełku, dziecko z boku, siedzą sobie po prostu normalnie po zakupach.
Spędzili sobie popołudnie w galerii. No i słuchajcie, ja jestem w szoku. Ja po prostu do sklepu weszłam w maseczce, z okularami, z rękawiczkami jednorazowymi, które już po prostu wyrzuciłam. <laughs> Bo po prostu pani mi ekspedientka mówi, że mają taki szturm, że jest tyle rodziców z dziećmi i nie żeby kupowali żywność. Oni nie kupują żywności. Oni kupują ubrania. Rozumiecie to? Oni są w sklepach, gdzie się ciuchy kupuje, kosmetyki i normalnie sobie po prostu kupują. Nie chodzi, że to, że oni zakupy robią, że wózkami wywożą jedzenie i ryż. Oni po prostu robią sobie zakupy. Spędzają popołudnie z dziećmi w galerii. Po prostu jestem tak zszokowana, jak chyba dawno już nie byłam. Bo rano byłam, słuchajcie, zamówienie złożyć na jedzenie dla mnie bezglutenowe, bo wiecie, że mi trudno, jem na te wszystkie bezglutenowe rzeczy i po prostu było pusto. Faktycznie sobie myślę, o kurczę, ludzie się dostosowali. Po czym rozumiecie, że tyle ludzi <laughs> było w galerii, dzieci z rodzicami, że ja po prostu na święta Bożego Narodzenia ostatni raz tyle ludzi widziałam. Bo oni po 15 już nie mają kwarantanny, bo lekcje są do południa, a po południu można chodzić. Nie no, no po prostu to jest szok. Ja nie wiem, jak ja mam nawet to komentować, po prostu. Drodzy nauczyciele, bierzcie się do roboty, piszcie na swoich tablicach, wysyłajcie informacje. Kwarantanna to kwarantanna, litości. Nie można dzieciom wychodzić z domu. Dzieci i młodzież siedzą w domu przez najbliższe 2 tygodnie. Nauczyciele drodzy, proszę was o pomoc. Błagam. To jest coś nieprawdopodobnego. Macie SMS-y, macie dzienniki elektroniczne. Wyślijcie informacje do rodziców, że robią nieodpowiedzialnie, narażają zdrowie i życie wszystkich innych ludzi. Może im nic nie będzie, ale zarażą swoich rodziców, swoich dziadków, babcie, zarażą jakąś panią, która wyszła po chleb. No to jest coś, słuchajcie, nieprawdopodobnego. Ja po prostu nie wiem. To jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Ja nie wiem, jak ja mam się do tego odnieść w ogóle. Mój świat runął w tym <laughs> momencie po prostu. Bo to znaczy, że żadne zakazy i żadne wprowadzone, narzucone ustawy, które wprowadzi rząd, nie będą realizowane. Drodzy rządzący, zróbcie coś z tym. To jest jakaś katastrofa po prostu. Nie wiem, może niech pilnują jacyś panowie ochroniarze w sklepach, niech będzie jakaś policja ustawiona. Nie wiem, ale to tak naprawdę to nie ma sensu. Te 2 tygodnie nie zmienią niczego w społeczeństwie. Kompletnie niczego. Nie wiem, słuchajcie, dajcie jakieś komentarze, tutaj porady, może co zrobić, jak zachęcić ludzi do tego, żeby zostali jednak w domu, żeby nie ryzykowali, no takie maleńkie dzieci.
Weźcie, dajcie znać po prostu, jakie macie pomysły, żeby rozpowszechnić te informacje, żeby po prostu dać rodzicom znać jasne komunikaty. Wiem, że ulotki będą wkładane z ostrzeżeniami o koronawirusie do wszystkich bloków, dla wszystkich mieszkańców, ale zanim to wszystko dotrze, słuchajcie, to się rozniesie przecież. Dajcie znać w opisach, w komentarzach. I informujcie siebie nawzajem, uświadamiajcie ludzi, którzy po prostu tego jeszcze nie słyszeli, nie wiedzą o tym. Uświadamiajcie wszystkich, tłumaczcie wszystkim, że to jest bardzo ważne, to jest niezwykle ważne dla nas wszystkich, po prostu, żeby zostać naprawdę w domu, ograniczyć do minimum wychodzenie. Jedna osoba wystarczy, jak pójdzie i przyniesie chleb, to co Wam brakuje. Najlepiej kupić 10 bochenków, zamrozić i nie chodzić. My tak właśnie zrobiliśmy. Kupiliśmy, ja zamówiłam bardzo dużą ilość chleba, wkładam do zamrażalnika i nie zamierzam przez 2 tygodnie wychylać nawet czubka nosa z mojego domu. I wszystkim Wam również to po prostu polecam. No. Trzymajcie się ciepło i po prostu zróbcie coś. Wyślijcie po prostu te informacje dalej, bo to tak nie może zostać.